Cześć. Anna przyjechała na złom. Ła, byście mi spadli. Stoi sobie. Może się jeszcze komuś przyda jakieś części na wykupki. No, schemat smarowania kombajnu macie. Posmarujesz, nie pojedziesz. Smarować co 50 godzin. Proszę bardzo. To to. Tu jeszcze zobacz, co to jest. Nawet tokarka przyjechała. Może jeszcze ktoś jakieś części sobie weźmie. Zobaczymy. Takie cuda. Cudawianki. Dużo odbiorów. Nie ma kiedy robić tych aut. No naczepy. A jeszcze hakowca by się przydało ramę odmalować. Kombajn stoi. Rozgrabili już go trochę. Jakieś pompy, jakieś tu tryby. Pobrane. Rozgrabiają. Coraz więcej go. Zobaczymy. Różne rzeczy. Nie ma czasu nagrywać, bo o, tyle nawozili. Nawet kabina przyleciała. Nie wiem od czego, jakiego ciągnika. Łódki wodował czy coś. To nie jest spalona kabina, ona jest tak zjedzona. Chyba Waltra była. Normalnie masakra. Zeżarta jak maszyny konne, jakieś cuda. Leży tego. Dużo roboty. Nie ma kiedy nawet filmu żadnego nakręcić, widzicie.
Leży towaru. Zwożone. Jeszcze rury teraz się też będą kłaniać znowu. Te żółte, co kiedyś nagrywałem. Znowu będziemy zwozić. Zaczynamy od jutra. Także takie cuda. Tutaj taka kupeczka mała zaworków, a leży tu chyba 15 ton. Także bardzo grube rzeczy. Także widzicie. Różne cuda jeszcze bym powybierał z tego, no ale koparkę z tym gryzakiem też rozebraliśmy. Tego gryzaka. Pojechała do tulejowania. Także nowe tuleje, nowe sworznie. Wyobraźcie sobie, że sworzeń pękł na środku. Taki gruby sworzeń, zaraz wam pokażę. No i jesteśmy już przy sworzniu. Patrzcie, jakiej grubości sworzeń. Ach, proszę bardzo. Jak pękł. Na samym środku. A dlaczego? Bo podobno maszyna włoska, ale na moje to jest produkt chiński, tylko sprowadzony z Włoch. Teraz tak. Tu i tu przez środek jest wywiercony otwór do smarowania. No i nikt nie widział tego, że to pękło, bo to było w środku. Wysunąć sworzeń się nie wysunie, bo z jednej strony go trzyma i z drugiej strony, żeby się nie wysunął. No i szkód narobił. Trzeba było rozebrać całego gryzaka i taka robota. Także wszystko jest do roboty. Jak myślicie, ile za tuleję do tego sworznia podali cenę? 2,5 tysiąca za samą tuleję, a za sworzeń chyba 3000. Także pojechał do tokarza, tutaj naszego lokalnego. Tokarz ma układy tutaj, wie gdzie zamówić takie sworznie, także podejrzewam, że taki sworzeń już raz zamawiałem do HDS-a, sworzeń taki. To do HDS-a wołali 2,5 tysiąca, a on zrobił za 800 zł i to samo jest, nie? Także ceny jakieś z kosmosu.
Pytaliście mnie już o Fadromę. Fadroma jest nieruszona, jak stoi, tak stała. Nie ma czasu na to, sami widzieliście, ile jest towaru. My jesteśmy tylko we dwóch. We dwóch to trzeba wszystko zwozić. Także nie ma gdzie rąk wsadzić. Tu jest ta ośka jeszcze od Bizona została. Także jak komuś się przyda, biorą do 60 na przedni. Za ten podtura na przednią oś biorą. Co tam? Jeszcze silniczki są. Także jakby nie daj Bóg komuś silnik wysiadł od Bizona, to są sprawne, w dobrym stanie. Odpalać, wkładać i jeździć. No i tu jeszcze jest do headeru ten rozgarniacz łanu, czy jak to tam. Dobra, taki szybki filmik. Nie ma czasu. Trzeba brać się dalej do roboty. Na razie, cześć.